Cześć, z tej strony Michał, portal funduszowe.pl. W co inwestować w 2021 roku? Jeszcze trochę potrwa hossa w segmencie małych i średnich spółek. W zeszłym roku nabyłem fundusze mniejszych spółek, gdy cena do zysku spadła poniżej wartości 10. Taka wartość stanowi doskonałą okazję inwestycyjną. Siłę drugiej linii potwierdziły wyniki. Indeks SWIG 80 zanotował jeden z lepszych rezultatów na świecie. Hossa zapewne jeszcze trochę potrwa i można próbować to wykorzystać. Technicznie indeks SWIG 80 potwierdził hossę wybiciem linii wieloletniej bessy i zapewne będzie kontynuował wzrost, dążąc do wykupienia. W 2021 roku zapewne powstanie jednak szczyt i zajdzie mocna korekta. Chcąc przewidzieć możliwą zmianę, zwróć uwagę na te czynniki. Ostrzeżeniem dla segmentu będzie utrata siły relatywnej w relacji do WIG20, dywergencja na wskaźniku RSI, wzrost ceny do zysku powyżej wartości 18 oraz zbytnia euforia uczestników rynku. W tym ostatnim celu można obserwować saldo byków w badaniu INI. Wartość ostrzegawcza to saldo powyżej 40. Podam jeszcze jeden typ z ostatnich dni, to rynek chiński, który być może właśnie zakończył korektę. W grudniu na indeksie SHBS pojawił się spadek na sporym wolumenie, który został wykorzystany do akumulacji. Świeca młot. Ostatnia fala wtórna miała już mniejszy wolumen, więc i podaż jest mniejsza. O sygnale hossy na rynku chińskim pisaliśmy pół roku temu na blogu. Obecnie nie jest już tak tanio, ale wciąż jest jeszcze przestrzeń do wzrostu. A na co zwracać uwagę w 2021 roku? Na inflację. Mamy najwyższą inflację w Unii Europejskiej. Wzrost cen w październiku według Eurostatu wyniósł u nas 3,8%. Realnie inflacja w kolejnym roku może przekroczyć 5%. Jaki to może mieć wpływ na inwestycje? Rada Polityki Pieniężnej utrzymuje bardzo niskie stopy procentowe, pomimo wysokiej inflacji. Wydaje się, że za kryzys wywołany pandemią zapłaci głównie klasa średnia, która trzyma oszczędności na lokatach oraz obligacjach. Tam są kluczowe, gigantyczne środki, po które można sięgnąć. Bierne inwestycje w lokaty lub obligacje spowodują realne straty, nawet ponad 10% w 2 lata. Musisz wiedzieć, że uczciwie Twoja lokata już teraz powinna dać Ci 5-6% zysku w skali roku. Różnica to suma przekazana na wspieranie gospodarki. Prawdziwy problem powstanie jednak, gdy inflacja, jak to czasami ma w zwyczaju, niespodziewanie wymknie się spod kontroli. Życzę jak najwięcej sukcesów i jak najmniej porażek. Subskrybuj nasz kanał, a jeżeli chcesz otrzymywać codziennie najnowsze analizy, to zapisz się na bezpłatny newsletter funduszowe.pl. Przygotowaliśmy dla Ciebie specjalny e-book, jak skutecznie inwestować w fundusze.